Cześć. Czy nie grać jest trudniej niż grać? Czasami tak. Czy trudniej jest nie grać niż grać? Często tak. Dzisiaj przećwiczymy pauzy. Pauza jest bardzo ciekawym elementem wyrazu. Pauza też jest muzyką. Spróbujemy to zagrać w metrum na 5 czwartych, które jest wymagającym metrum wysiłku intelektualnego, bo musisz sobie liczyć tak jak na 7 ósmych, bo na 4 czwarte to jest prosta sprawa, jedziesz, po prostu wyrzucasz pewne dźwięki i jedziesz dalej. Natomiast w nieregularnym metrum szanujesz każdą wartość rytmiczną i to daje lepszy efekt w nauce. No spróbujmy sobie po triadzie harmonicznej takie coś tam poimprowizować w E. Zobaczymy, jak się nie pogubisz w tych pauzach. Tyle dla Ciebie, to jesteś bogatszy. No dobra, dzięki za odwiedzenie mojego kanału. Powodzenia!